Istotą życia ojca były książki. Ojciec czytał ciągle. Czytał przy jedzeniu, czytał w pociągu i w tramwaju, i na przystanku. Czytał po południu w hotelu, wieczorem w łóżku.
W tej akcji chodzi o to, żeby jak najwięcej osób z całej Polski, żeby o tej godzinie 17 wzięli do rąk jeden wybrany fragment książki. W tym roku jest to Prześlę panu list i klucz Marii Pruszkowskiej i żeby przeczytali ten fragmencik, żeby przypomnieli sobie, że książka istnieje, że lubimy książkę, że czytamy.
Dorwać się do nich mogliśmy dopiero wtedy, gdy wyszły z transu, czyli gdy ojciec już je przeczytał.
Wziąłem udział w tej akcji, ponieważ jestem polonistką, więc z natury rzeczy uwielbiam książki i uważam, że książki są bardzo ważne, na przykład w rozwijaniu wyobraźni i innych rzeczy, na przykład też uczą życia, dlatego powinniśmy czytać książki i dlatego zaangażowałam się w tę akcję, która ma na celu m.in. propagowanie czytelnictwa, a także miejscowych lubelskich poetów.
Na ogół najmniej trzy naraz, a czasem cztery i pięć. Stworzył sobie własny system, z którego podśmiewałyśmy się w młodości, ale który z wiekiem przejęłyśmy.
Bardziej uwielbiałyśmy ten specjalny język książkowy, który ojciec zaprowadził w naszym domu.
Bardzo lubię czytać. A co? Szczególnie książki historyczne, wspomnienia i pamiętniki, szczególnie z czasów wojny i przedwojnia.
A co sądzisz o takiej akcji?
No, bardzo popieram i bardzo się cieszę, że tu jestem.
Osoby, które wyposażyły się w książki być może wcześniej, zachęcamy do tego, byśmy wsiedli w najbliższy, który tu się pojawi, autobus. Jeżeli nie, możemy przeczytać w tym autobusie po raz wtóry sobie fragment książki, tym razem w większej refleksji po cichu i wsiądziemy sobie, przejedziemy jeden przystanek, czytając książkę.